Nie wiem, czy pamiętacie, jak mój mąż się śmiał ze mnie, że zbieram skorupki od jajek. E, I teraz e, te skorupki, słuchajcie, będziemy mielić na taki, właściwie Krzysiu z moim synem, naszym synem, na taki proszek.
Będę je jadł.
E, I ten proszek potem mogę wysypywać e, na, na ziemię, do ziemi, mieszać z ziemią.
Tu, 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 tu.
Jak ziemia jest trochę zakwaśna.
Będziemy mielić, Kuba.
Co prawda wiem, że to jakoś mocno nie odkwasi, ale zawsze coś. I teraz jak będziemy łubin, yy, łubin będziemy co? Będziemy siać, to sobie właśnie wymieszam z ziemią, bo wiem, że łubin nie lubi kwaśnej ziemi.
Już, Kuba.
E, także to się przydaje. Mamy już dwa słoiczki, znaczy nie, może będą dwa słoiczki niepełne. A słuchajcie, tych skorupek tutaj było milion! Milion!
Mielimy, Kuba.
Mielimy? Milion! Mielimy, proszę bardzo. Trzymaj syna.
Uwaga. Raz, dwa, trzy.
<laughs> No teraz.
Nie.
Oj, <laughs> naprawdę.
Tak.
No.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Coś nie działa.
Nie udało nam się zmielić do końca, ponieważ zepsuł nam się nasz blender, mikser, młynek, zwał jak zwał. W związku z czym wykorzystam to, co mam. Mam taki słoik. Nie wiem, czy starczy. Rozsypię to tutaj, wymieszam z ziemią i będę siała łubin. E, także jeszcze przed jutrzejszym dniem postanowiłam zrobić to dzisiaj razem z naszym małym ogrodnikiem. Zobaczymy, czy się uda. Okej, łubin posiany. E, teraz będę musiała dokupić trochę, bo mi braknie, co prawda, bo chciałam zrobić całe to tutaj tak na, na całe to, na całe to ogrodzonko.
E, tutaj starczy mi do końca. Jeszcze tam jedna torebeczka. A tutaj będę musiała dokupić parę torebek. Także może jutro. E, no ale e, oczywiście nie wiem, jak on wyrośnie kompletnie. E, w razie czego będę dosadzała w przyszłym roku. I tak on w, w tym roku dopiero e, puści tylko liście właściwie, więc będę widziała mniej więcej, ile tego jest. A w przyszłym roku e, sobie w razie czego dosieję. Nawet może już ze swoich nasion. No i tak, a to nasz mały pan kosiarz. Jak widzieliście na filmie ze słonecznikami, e, za gęsto je zasadziłam oczywiście, ale to nie szkodzi, bo ja je sobie po prostu porozsadzam, spróbuję. Jak się przyjmą, to się przyjmą, jak nie, to nie. Słucham? Drwal przyszedł. <laughs> Tutaj połóż, ja sobie ułożę. Tylko zobacz, żeby było takie długie jak to. Robimy ścieżkę. Takiej długości jak to, żeby było i jak jest krótsze albo dłuższe? Perfekcyjnie!
Miarka wokół.
To się szanuje. <laughs> Nie! Jezu, rzuciłeś mi na moje słoneczniki. Naprawdę. Naprawdę. Zobaczcie, co mi zrobił ze słonecznikiem. Muszę cię zabić teraz.
Ej, no nie mówię, że to są jakieś kwiaty.
Masz szczęście, że tylko jednego uszkodziłeś.
Nic mu się nie stało, żyje.
On jeszcze żyje. <laughs> Okej, słuchajcie. Tutaj już sobie porozrzedzałam je. Te jeszcze teraz sobie porozsadzałam. <laughs> Zobaczcie, jak je gęsto posadziłam. Ale uznałam, że e, co pół metra to będzie za rzadko. I nawet jeżeli będzie im tu trochę ciasno, to zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie. Zobaczcie, jak mi zarosły truskawki. Muszę to wszystko wyplewić. E, także przesadzam sobie i robię to tak. Spróbuję to nagrać. Jedną ręką będzie ciężko, ale spróbujemy. Że podważam sobie cały ten słonecznik właściwie tak na maksa. One są jeszcze małe, więc nie ma jakiegoś wielkiego problemu z tym. Tak. O, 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 tutaj jest słoma, że mi uszkodziła tego jednego. Ok, i po prostu biorę sobie taką grudę i ją przenoszę, więc mam nadzieję, że no wiecie, prawie jak doniczka. Korzenie są już takie, no, całkiem spore, jak na takiego małego słonecznicz-, słoneczniczka. No i sobie, kurde, ale mi go zmasakrował. Zobaczymy, zostawię go, może się odratuje. Okej, coś mi ostrość nie łapie. O, widzicie, jak mi jest taki. Okej, i teraz to sobie odłożę na chwilkę. I mniej więcej, no ja myślę, że to jest gdzieś trzydzieści centymetrów. Teoretycznie zależy od odmiany. To są, ja wiem, że to są te duże, ale kurde, ja tak lubię, jak jest gęsto, jak jest dużo tych słoneczników, że spróbujemy. No i tak sobie po prostu tutaj wsadzę tą moją małą sadzoneczkę. Zobaczymy. To nie jest jakieś super ważne, czy to się przyjmie tutaj, czy nie. Bo tamte będą mi rosły i tak. Tu jest trochę więcej słońca, więc tutaj powinno być im trochę lepiej. No i tak. I tak sobie pomyślałam, bo w związku z tym, że w związku z tym, że tutaj y, mam posadzony łubin tu, Który później sobie porozsadzam, bo, bo on jest posi-, po, po, posiany właściwie, jest dosyć gęsto, więc mogę go sobie porozsadzać. Ale ja go chciałam tak sobie naokoło tutaj wszędzie zrobić. Ale w związku z tym, że nie wiem, czy mi starczy, to stwierdziłam, że na razie tutaj walnę sobie słoneczniki, a łubin w razie czego mogę na jesień też porozsadzać. Wtedy, kiedy słoneczników już właściwie nie będzie. Tutaj mamy, słuchajcie, bób. Tutaj chciałam mieć ogórki, ale okazało się, że kupiliśmy nasiona F jeden, więc ich nie będziemy siali i kupimy nowe nasiona, więc muszę to zrobić następnego dnia. Tu jest dynia. Na dynię mało miejsca, bo ja jakoś mi nie zależy specjalnie na dyni. A tam jest nasz kot. No i tak. Zobaczcie, jak już tutaj jest dużo rzeczy. Tam są pomidorki. Pewnie słychać samolot. Mam nadzieję, że nie jakoś głośno bardzo. No i tak, działamy dalej. Następne będą ogóreczki. Potem robię cukinię w tych beczkach. Tam będą cukinie. Tak po skosie. Słuchajcie, minął... Gdzie ja jestem tu? Minął miesiąc, około miesiąca, odkąd posiałam słoneczniki. Zobaczcie, jak nam pięknie wyrosły. Ale słuchajcie, pokażę Wam te, które przesadziłam. Podobno słoneczników się nie przesadza, a tu proszę bardzo. Wszystkie się przyjęły. Taki rządek cały. I z drugiej strony tak samo. Najlepsze jest to, że słuchajcie, który to był teraz pytanie. Jeden z nich, i to był chyba ten, totalnie w ogóle oklapł i myślałam, że jest w ogóle do... do... O Jezu, kocie, kot mi przeszkodził. I myślałam, że będzie do wyrzucenia. Ja przychodzę po dwóch czy trzech dniach, a on stał. I jest słonecznik. Także tu będziemy mieli, pokażę Wam z tej strony, tu będziemy mieli taką ścieżkę wysa-, wyś-, wysadzoną słonecznikami. Tam będą słoneczniki i obok będzie kukurydza. Już zaczęła też wyrastać. Ach, no i jest jeszcze dobra wiadomość. To tak jeszcze przy okazji. Malinki się przyjmują. Jeszcze co prawda tutaj nie widać, tutaj gdzieś przy jednej było widać, że puściła. Ale która to była? Mm, która... O, jest tutaj. O, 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 o. Puszcza. A sprawdzałam korzenie, bo stwierdziłam, że je wykopię, ponieważ rozmawiałam z panem, od którego je kupiłam. Powiedział mi, że mam sprawdzić korzenie, czy jest mały taki kiełek. W trzech nie ma, a wreszcie jest, także myślę, że siedem nam się przyjmie. Tutaj jedną dokupiłam biedronkową. Nie, przepraszam, nie biedronkową. Kurde, nie pamiętam. Gdzieś w jakimś sklepie ją dokupowałam. Ale w jakimś takim zwykłym spożywczaku. E, także tutaj jedna na pewno nam będzie wyrastała. A te zobaczymy. Powinny się przyjąć, bo korzonki są. Także super. Następna aktualizacja słoneczników e, za jakiś czas.